Witajcie widzowie na moim nowym kanale. Na nim będziemy sobie grać na przykład w Robloxa. Zaraz sobie otworzymy tutaj paczuszki. Jeszcze nie widzieliście mojego konta w Plants versus. Brainrots. Mam jakieś tam brainroty. Nie grałem wcale długo. Przed chwilą zrobiłem rebirtha. Ym, mam takie roślinki. No mam to mango. Ale na przykład jest jeszcze lepsza roślinka na obecną chwilę w grze. mister Carrot. O kurde, <laughs> w ostatniej chwili. Nieźle, nie? Jeszcze jest, dodał na ostatnim adminabusie King Lemon Seed. To jest lepsz, jeszcze lepsze niż ten, ale my się nie zajmujemy dzisiaj sadzeniem. Dzisiaj standardowo zrobimy sobie tutaj, y, y, tutaj położymy brainroty, żeby dostać paczuszkę. O kurde, dostaniemy jeszcze Tomatrio Seed. To, za, to fajnie. Ym, porobimy też sobie o tutaj questy. Teraz muszę na przykład Spinio Bombardino, a ja chyba, a ja chyba ją mam akurat. A nie, przecież sprzedałem wtedy wszystko, kiedy robiłem rebirtha. A więc to już wiemy Spini na Bombardina. Najpierw zajm-, zajmiemy się tutaj tym. Mm, e, przed chwilą mówiłem już, że przed chwilą zrobiłem rebirtha, ale na początek, tak jak obiecałem, otwórzmy sobie paczuszki. Takiego czegoś to ja żem jeszcze nie miał. Zobaczmy, co my jeszcze mamy. Jakiś Solar Boost, Chain Lightning, ale dużo uncommonów w ogóle. Jeszcze nigdy nie miałem tyle uncommonów w jednej paczce. Chyba że to jest jakaś lepsza paczka czy coś. Nie wiem. Jakaś Cactus Flurry, to już chyba mam. Niestety. Uncommon, uncommon, uncommon. O, jest! Epic! Fajnie. Ehm, czyli... Dobra. Co to w ogóle jest? Aha, bo mam lepszą pałkę po rebirthie. Ma jakieś Iron, Iron coś. Em, oglądajcie odcinek do końca. Strzelcie lajeczka, bo to nowy kanał. Bardzo chciałbym, żeby się jak najlepiej rozwinął. A więc proszę, strzelcie lajka. Em, oglądajcie do końca, bo na koniec ogłoszę konkurs i powiem sprawy organizacyjne, typu na przykład kiedy są odcinki. No i przejdźmy do odcinka, chodźmy sobie zobaczyć, co tutaj potrzebujemy. Bombombini, Guzini, Cocofanto. Dobra. Mm, to no to czekamy.
Czekaj, a może, dobra, bo już jak wszystkie mam zapamiętać, to już nie pamiętam. Zacznijmy od Alessio i Spinina. Alessio i Spinina. O, mamy Alessio. Świetnie. Szybciej. Op. Mamy Alessio. Ojej, Bombombini Gusini. Ten też był potrzebny. Dobra, Bombombini Gusini i Alessio. A więc wchodzimy tutaj, kładziemy Bombombini Gusini, kładziemy Alessio i jeszcze Sfinina i Cocofanto. Się robi. Zobaczmy. Jakiś taki wielki nosorożec. Go chyba niedawno dodali, bo wcześniej go na wczorajszym adminabusie chyba go dodali, bo mm, nigdy wcześniej nie, od wczoraj, no jakby od wczoraj się zaczął pojawiać i nigdy wcześniej go jakby żem nie widział. Dlatego też tak myślę. No i jak już mamy tyle czekać, to może wam coś poopowiadam. Na przykład, o, świnia. Świnia. Dobra, jest świnina. E, I co tam jeszcze było? A, Cocofanto. Wczoraj, dziś, wczoraj, przedwczoraj em, grałem se i nie, gościu podchodzi do mnie, zapyta się, oczywiście wszystko po angielsku, czy mogę mu coś dać. Idę, patrzę do jego bazy, no jest biedny, ma tam kilka bobrito, bandito i tego typu. Um, czekajcie, może wyłączę tą muzyczkę. Um, a więc, y, no, i dałem mu to. Później, no i nie podziękował, było mi smutno. Przyszedł z powrotem, poprosił o roślinkę. Dałem mu tam roślinkę chyba tego nowego tam sunflowera, tego, tego takiego więziennego, nie? Um, I on powiedział, że dziękuję, że jesteś najlepszym graczem w grze i mi się mega miło zrobiło.
To jest po prostu mega fajne uczucie. A dzisiaj, no, pomoc mi się nie odwdzięczyła. Straciłem mojego tutaj drugiego najlepszego brainrota, siedemnaście tam tysięcy na sekundę. Stał tutaj, no teraz stoi taki piętnaście. No i niestety, miałem się wytradować za six sevena. I nie chcę go jakby obrażać. Nie wiem, nie jestem pewien, czy on dał mi zaproszenie, wysz-, dał mi to, wyszedł i nie zauważyłem, tylko zacząłem się denerwować, czy on mi tego nie dał. No ale jak skamuję, no to jestem na jego zły, no a jak nie, no to s-, przepraszam. Mm.
Frigo Camelo.
Frigo, Frigo Camelo. Dobrze, że jest Frigo Camelo. Nie no, Frigo Camelo jest słaby. Ja chcę Coco Fanto Elefanto. Dobra, on chyba nigdy nie wyleci. To może go sobie zostawmy, że jak gdzieś po drodze wyleci, to go sobie weźmiemy. I co tutaj potrzebujemy? Świninę. Musimy przynieść do tego ziomeczka. Tutaj akurat leci kilka epiczków. Nie ma świniny. Nie ma także Cocofanto, ale na świninę czekamy krótko. Ona powinna, e, w miarę szybko wypaść. Przepraszam za małe zaburzenia dźwiękowe. E, to czekamy na świninę i tak dalej. Po drodze wam mogę już, y, spoilerować, że odcinki będą jakoś tak sobota, niedziela, pio-, poniedziałek, no tak ewentualnie wtorek, no ale to raczej będzie aż rzadkie, bo ono się, ono jest bardzo różna długość wrzucania. To jeszcze, y, powiem na koniec, podsumuję jakby, nie? Mm. No, ten odcinek już troszkę trwa, myślę, że tak z dwanaście minut. Załóżmy, że z dwanaście. No bo tutaj patrzę na zegarek i nie patrzyłem jakoś przez chwilę, no i teraz słabo. Bo boję się, że zrobię za krótki albo za długi odcinek. No ale trudno. Ktoś do mnie coś napisał, aha, dobra. To nic ciekawego.
Trulimero Trulicina, Ricchino Verdini, czy jak to, nie wiem, jak to się w ogóle wymawia. Nie spotkałem się jeszcze z takim brainrotem. Um, tu jest brr brr patapim. Sorry za te ogólnie dźwięki, ale nie wiem. Możecie mi powiedzieć, gdzie tu w ustawieniach się włącza te dźwięki tych brainrotów, że jest to takie, kiedy się pojawi albo kiedy y, ten y, zbiją, to jest takie trz, trz. No to nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, jak to się wyłącza, jeśli wiecie. No bo ja nie wiem. O, Boneka Ambalabu Rainbow, ale my nie tego szukamy. Jakoś coś tutaj długo nie ma, to trochę niepokojące, mam wrażenie. Zawsze jak coś chcesz, to tego nie dostaniesz. Nawet jeśli to jest Nubini Pizzanini. I co? Swinina! Kurczę. Co, o co chodzi? Orkę mam. Aha, Tripitropi chcesz. Czyli tego mu w ogóle nie trzeba jakby dawać, tylko... Aha. To może my poszukamy swininy najpierw do tego, a później pomyślimy, co będziemy robić. Takie mocno mieszane. Odcinek też nie musi być jakiś super długi. Więc jakby nie ma za bardzo powodu, żebym go specjalnie wydłużał. Ale raczej, nie wiem jak wy, ale wolałbym, żeby wam to zajęło na pewno trochę więcej czasu niż te piętnaście minut. No tak z dwadzieścia pięć max, ale no tak dwadzieścia, piętnaście to będzie idealnie, tylko że ja nie wiem, ile to trwa. I popatrzyłem na ten głupi zegarek. No i to był mój błąd. A ile to teraz zdaje? czterdzieści jeden? To o jedenaście więcej, a wtedy było dziesięć więcej. No dobra, dziwne trochę. No, jakby na plus. Jest to jakaś butelka, Bobrito, Bandito, czy tam Bambi, Bandito, dobry, Bobrito, ale to jest Rinko Veronini Rainbow. On mało zarabia, widziałem ostatnio, gościu takiego miał.
No, tak jakby... Czekaj, a gdzie jest... Gdzie jest ten pod, pod hotspot, którego tutaj gdzieś dostałem? Co to było? Dobra, mniejsza z tym. Nie ten pod hotspot, tylko taki... O, tu jest. Okej. To wszystko jasne. Um, tego pod hotspota dostałem jak chwilę to nawkowałem przed odcinkiem. No fajny, fajny yy, drop. Może kiedyś się go rozda wam. Pamiętajcie, żeby oglądać do końca, bo ogłoszę ten mm, konkurs. I tak w ogóle to, jakby to powiedzieć, odcinek raczej jeszcze długo nie będzie trwał. Trzeba po prostu chodzić i odbierać. Co ty chcesz? Aha, Bandito Bobrito. To przecież to mi na, na luzie jakby wyleci. Nie wiem, czy to ma mi w ogóle wylecieć, ja to chyba mam pokonać. Dobra, ale no jakby chcieliśmy tutaj świn, świn, swininę bombardinę, czy jakoś tak. W ogóle zbierzmy pieniądze od brainrotów. Bo coś tam chciałem za pieniądze. A, no tak. Chciałem sobie kupić drugie miejsce. Tutaj specjalnie. Ale nie zrobię tego dzisiaj. Gdzie jest jakaś swinina bombardina? Zaraz się zdenerwuję. Taki słaby... O kurde, w ogóle boss się za chwilę zespawnuje. Zapomniałem, że robiłem, zrobiłem rebirtha i się mi będzie boss spawnował niedługo. Całkowicie zapomniałem. Um, oczywiście, kiedy potrzebuję Bobrito Bandito albo Sfininy, to mi się zespawni zamiast tego orka i jakiś Team Cheese. Oczywiście, no kto by się tego spodziewał. Musiałeś to zrobić teraz? Czekaj, to może przygotuję się na bossa. Mam banan gun. Czekaj, wezmę Gears. Wezmę banana gun. I zamiast tego wezmę sobie tutaj Kupię o kilka frost granatów. Tu nic lepszego na chwilę obecną. Spinina! Epic. Jest! Dobra. To świetnie. Pani Spinino. Tu jest pani. Po co mi była Spinina? Być Cocofanto Elefanto Spinina potrzebowałem, tam się dowiedziałem. A, dobra. Cocofanto! Aha, no to i tak dostaliśmy to, co potrzebowaliśmy. To się jakby liczy. Hop, hop. cztery siedem siedem. To i tak bardzo dobrze. O, dostałem teraz granat. To idealnie. A co będzie w ogóle teraz bossem? No ciekawe, ciekawe. A ile mam jeszcze w ogóle ammo w Banana Gun? Dużo. Nie wiem, co się w ogóle stało, że mam siedemdziesiąt dziewięć. Ale to jakby nie na minus, no to się zgadzam. Mam nadzieję, że mi nie pójdzie tutaj. Przynajmniej. No nie, teraz musiałeś zrobić to zamrożenie. Nie mogłeś później? Na przykład wtedy, kiedy był ten boss. O, no, do bossa już bardzo niedaleko. Głównie na niego teraz czekamy. Nie wiem, chyba raczej będziemy kończyć odcinek, kiedy boss przejdzie. Bo jakby... Co jest? Rhino Tosterino. Co mnie to obchodzi? O, w dupę. Aha, myślałem, że ciężko pójdzie, a poszło do najsłabszego i tak go w sekundę rozwalono. Dobra. Ile on w ogóle zarabia? osiemset dolców. No to nie wiem. Mam tu dużo tych Rhino Tosterino i innych Hospotito Burritos, którzy byli bossami tutaj. No i co? Tak szczerze, to czy mamy coś więcej do zrobienia w tym odcinku? Jeszcze zerknę tutaj. Bandito Bobrito mi nie wyleciał. Raczej wyleciał, tylko trzeba sobie claimować. Nie wyleciał. To nieźle, nieźle, nieźle. Mi Bandito Bobrito kurczę nie wyleciał. O, Madungo. Mm, ale to słabo i tak. Czy ja chcę już kończyć ten odcinek? Czemu nie?
A więc... O, akurat jeszcze tralalelo, tralala sobie rozwalimy na zakończenie. <laughs> No i tak. Zaraz kończymy odcinek. Tylko właśnie, konkurs. Trzeba oto i ten mój kanał zasubskrybować i napisać w komentarzu swój nick. I kto pierwszy zasubskrybuje i napisze w komentarzu swój nick, wygra oto takiego Bri, Bri, Dikus, Bri, Bri, Bikus, Dikus, Bombicus. Nie najgorszy łup, prawda? Bo mi by się przydał, bo jeszcze dużo miejsc mam wolnych. No ale rozdam go wam, bo czemu nie? Wcale nie jest taki jakiś super dobry ani rzadki, więc mogę go wam rozdać. O, czekaj, abrakadabra. A więc właśnie tym akcentem zakończamy ten odcinek. Żegnajcie, szanowni widzowie. Jeszcze ostatni raz w tym odcinku sprawdzimy sklep. No to co? No to papa. Widzimy się w następnym odcinku, czyli jakoś tak jak mówiłem. Podsumowanie. Konkurs o Bri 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 Dikusa Dedikusa. Zasubskrybować, napisać w komentarzu swój nick. Kto pierwszy to zrobi, wygrywa. Odcinki około gdzieś sobota, niedziela, poniedziałek. Bardzo rzadko się zdarzy, że będą we wtorek. No i wszystko jasne. No to z takim oto Bri Bri Dikusem Didikusem po raz ostatni w tym odcinku sprawdzam sklep. No i żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Miłego dnia, miłego tygodnia. No i pa pa.